Dzisiaj porozmawiamy na dość delikatny temat, a mianowicie jak patrząc na odpowiednie znaki ostrzegawcze w rodzinie partnerki, możemy uniknąć dużych rozczarowań w życiu i co zrobić z potencjalnie problematycznymi teściami. To dotyczy nie tylko formalnych związków, ale wszelkiego rodzaju poważniejszych relacji partnerskich, więc na pewno warto ten film obejrzeć. Weźmy najpierw jeden przykład, który opisał mi jeden z widzów. Przeczytam ten mail w całości, bo jest on pełen wskazówek, czego właściwie należy unikać, a potem opowiemy sobie, co zrobić, jeśli u rodziny potencjalnego partnera występuje chociaż jedna z nich. No a na samym końcu dam Ci przykład z własnego życia, że nawet jeśli rodzina partnerki jest zupełnie, ale to zupełnie innej bajki niż Ty, to takie negatywne zjawiska w ogóle nie muszą występować. Zacznijmy od maila tego widza. Pyta on, jak radzić sobie na świętach u narzeczonej w sytuacji, gdy, cytuję, punkt pierwszy. Każą mi pić wódkę, nie rozumieją, że ja nie chcę pić i natarczy-, są natarczywi w dążeniu, żebym zaczął pić. Punkt drugi. Podśmiewają się, że kończę podyplomowe z B H P w celu przebranżowienia się. Słyszałem już od nich, a po co się tam pchasz, jak tam nie ma kasy? A to mówi mi człowiek, który ze mnie szydzi, a sam pracuje przy jakichś pracach wykończeniowych. I trzecie pytanie tego widza, jak mam sobie radzić z tym, że przyszły teść, jak popije, to mówi o mnie na forum, że jestem kolegą jego córki, a przecież doskonale wie, że jesteśmy zaręczeni. Czwarty przypadek tego widza, jak radzić sobie z teściem, gdy po alkoholu zaczyna mi rozkazywać i chce się mną wysługiwać typu hej, włącz teraz muzykę z mego telefonu. Nasz widz próbował też już milczenia, ale gdy za długo się nie odzywał i robi dobrą minę do złej gry, to teść mówi do niego, no czemu się nie odzywasz? Nie masz pieniędzy, to ja ci dam. Innym przykładem tego teścia to jest wtedy, kiedy teść bierze cukierka i na siłę chce, żeby nasz widz go od niego wziął, po czym mówi mu, nie zasłużyłeś, ale ci dam. Innym przypadkiem jest te, przy, ten sam przyszły teść ciągle pyta przy wszystkich narzeczonej, czy jest szczęśliwa. I robi to w taki sposób na forum rodziny, że stawia naszego widza w niezręcznej sytuacji, jakby chciał przez to powiedzieć, że mu w ogóle nie ufa. No i ósmy <laughs> przypadek. Teść próbuje namówić naszego widza, żeby po kryjomu schodził z nim do piwnicy, gdzie mają kotłownię i pił z nim wódkę. A nasz widz tego nie chce robić. No nie chce to robić i napisał, proszę podpowiedzieć mi, jak mam sobie poradzić z takimi sytuacjami. Koniec cytatu. No cóż, porozmawiajmy w takim razie jak mężczyzna z mężczyzną. To, co przeczytałem, to jest cały szereg przykładów na to, że twój przyszły teść kompletnie cię nie szanuje. To powinno być oczywiste dla każdego, również też dla ciebie.
Mniej oczywiste i zapewne dla ciebie dość nieprzyjemne będzie, jeżeli uświadomisz sobie, że jest to niestety w stu procentach twoja wina. Tak, w stu procentach twoja wina. Prawda jest taka, że inni ludzie zazwyczaj traktują nas tak, jak im my na to pozwalamy. A ty pozwoliłeś na wiele. Każde z tych zdarzeń, które opisujesz, powinno spotkać się z natychmiastową i zdecydowaną reakcją z twojej strony. Powinieneś tego człowieka niezwłocznie przywołać do porządku i jasno i klarownie zakomunikować, że tak nie będziecie ze sobą rozmawiać. Zwłaszcza jeżeli wobec jego córki masz jakieś poważniejsze plany niż tylko jakiś niezobowiązujący romans. Potulnie akceptując zachowania tego potencjalnego teścia, pokazałeś mu, że może cię tak traktować i zachęciłeś do kontynuacji. Wcale się nie dziwię. Pamiętasz z rozdziału o tresurze w książce, żeby nigdy nie nagradzać niepożądanych zachowań? No właśnie to tu zrobiłeś. No nic dziwnego, że za tym jednym przykładem poszły u niego następne, bo się z tym dobrze czuł. Dostawał nagrodę, bo mógł ci dołożyć. Dodatkowo pokazałeś twojej narzeczonej, że jesteś facetem bez jaj, który pozwala się tak traktować. No, to na pewno nie przyczyniło się do zwiększenia jej poczucia bezpieczeństwa w relacji z tobą, a prawdopodobnie też zmniejszyło jej szacunek do ciebie. Pamiętaj, że większość kobiet chce mieć silnego mężczyznę u boku i teraz nie mówię o sile fizycznej, tylko sile charakteru i sile poradzenia sobie w takich sytuacjach. Ja rozumiem, że pewnie miałeś dobre intencje <clears throat> i nie chciałeś zaogniać sytuacji z przyszłymi teściami, ale to było akurat w tym przypadku totalnie fałszywe podejście. Pamiętaj, jak ktoś cię tak traktuje, to reaguj od razu i broń twoich granic. I to jak najszybciej doprowadź do jakiegoś przesilenia. W tą albo we w to. Nawet wtedy, kiedy poznajesz rodzinę partnerki, też w takiej sytuacji. Jeżeli ci ludzie pokazują ci choć jeden sygnał braku szacunku dla ciebie, to jak jesteś prawdziwym mężczyzną, to natychmiast coś z tym zrób. Nie musisz zniżać się do ich poziomu, e, można to zrobić elegancko, a jednak skutecznie. Wiele sposobów, jak to zrobić, znajdziesz w naszej książce Wojna na słowa. I tam też znajdziesz przykłady dalszej eskalacji, gdyby do, to coś takie, do czegoś takiego doszło. Postudiuj sobie, jeżeli będzie to konieczne. Bądź na pewno przygotowany na taką eskalację i nie bój się konsekwencji twojej mocniejszej reakcji. No bo co może się stać w najgorszym przypadku? W najgorszym przypadku obrażająca cię lub nieszanująca twoich granic rodzina partnerki po prostu się obrazi. No okej, jak oni na dzień dobry tak się zachowują, tak chamsko, jak ten przyszły teść przykładów, które podałeś, które przytoczyłem teraz, no to mogą się obrażać ile chcą, bo to jest bez znaczenia. Nie, bo przecież rozważasz w najlepszym wypadku dalsze życie z ich córką, a nie z nimi, prawda? Jeśli chodzi o twoją partnerkę, to partnerka, która ma klasę, na pewno zrozumie twoją reakcję, a jak nie ma klasy i uważa, że powinieneś dać się pomiatać w imię jakiegoś, w cudzysłowie, spokoju rodzinnego, no to lepiej się z nią rozstań jak najszybciej.
Takie rozstanie, ja wiem, no to jest bardzo poważna sprawa i może boleć, ale lepiej jak się to stanie na początku waszej relacji, a nie parę lat po ślubie i spłodzeniu kilku dzieci. Wtedy zaczyna być naprawdę boleśnie, jako mąż adwokata coś mogę na temat powiedzieć. W ogóle, poznając takich rodziców, potencjalnej partnerki, zadaj sobie pytanie, jakimi wzorcami komunikacji i w ogóle wzorcami życiowymi przesiąknęła ta osoba, będąc przez wiele lat członkiem takiej rodziny. Pamiętaj, że to nie musi być dyskwalifikujące, bo bardzo wiele osób, wyrastając w problematycznych rodzinach, potrafiło odciąć się od tego świata i stało się wartościowymi ludźmi z dużą klasą. Ale przyjrzeć i zastanowić się trzeba, niezależnie od tego, jak bardzo ci się ta partnerka podoba. Sprawa natomiast jest całkiem jasna, jeśli ta partnerka negatywnie zareaguje na twoją kulturalną, choć asertywną i zdecydowaną odpowiedź na pozbawione szacunku potraktowanie ciebie przez jej rodziców. Taka jej reakcja będzie oznaczała, że to, co widzisz w niej na co dzień, to niestety tylko taka powierzchowna maska, a pod nią kryją się rzeczy, których z pewnością nie będziesz chciał mieć w swoim codziennym życiu. Jeżeli zauważysz coś takiego na początku relacji, to łatwiej ci będzie wycofać się i poszukać kogoś bardziej wartościowego. Także nie przejmuj się tym, jeżeli coś takiego widzisz, tylko wyciągnij wnioski. I naprawdę, naprawdę nie próbuj nikogo ani naprawiać, ani nikogo ratować. To jest błąd, który popełnia bardzo wielu sympatycznych ludzi, których rodzice nie nauczyli, jak dokonywać selekcji osób, z którymi się bliżej zadają. No i potem takie sympatyczne osoby płacą całkiem niepotrzebnie o wiele za dużą cenę za swoją dobroć. Dlatego raczej w takim przypadku pożegnaj się z tą partnerką i poszukaj sobie kogoś innego. Pamiętaj, że to życie masz tylko jedno i z pewnością możesz spędzić je o wiele lepiej. No ale to jeszcze nie koniec naszych rozważań. Nawet zakładając całkiem optymistyczny scenariusz, że partnerka nie weźmie ci tego za złe, to po takim początku znajomości z tymi rodzicami raczej się nie zaprzyjaźnisz. Musisz się z tym faktem pogodzić. No, to będzie miało konsekwencje, że będziesz chciał żyć z tą partnerką, dlatego koniecznie wysąduj, czy będzie dla niej w porządku, jeżeli jako para nie będziecie utrzymywać kontaktu z taką rodzinką. Tak jak opisujesz potencjalnych teściów, to raczej nie ma nadziei, żeby tam się coś poprawiło. A to oznacza, że spotkania przy ewentualnych uroczystościach rodzinnych będą dla ciebie męczarnią, której no, nie należy się poddawać, jeśli możesz tego uniknąć. Mówię to po to, żebyś na samym początku ustalił z narzeczoną, jak to zrobicie, bo wiele osób w imię tradycji koniecznie chce się spotykać nawet z toksyczną rodziną i wtedy będziesz miał dylemat. Albo tak zwany święty spokój i brak szacunku dla samego siebie, albo konflikt z partnerką, bo ona będzie za wszelką cenę chciała wziąć udział w takiej uroczystości. Takie rzeczy lepiej wyjaśnij od razu. Jeśli widzisz, że, będzie, że będą problemy, to zastanów się nad dalszym związkiem. To wszystko brzmi bardzo tak negatywnie i pesymistycznie, ale oczywiście nie zawsze musi być z teściami tak źle. I teraz, zgodnie z obietnicą, opowiem Ci moją historię jako przykład, że nawet ludzie z zupełnie, zupełnie innej bajki mogą nie tylko okazywać sobie szacunek, ale też się po prostu zaprzyjaźnić.
Jak wielu z was wie, między mną a moją żoną jest trzydzieści trzy lata różnicy wieku, co w każdej rodzinie byłoby przyjęte co najmniej ze sceptycyzmem. W naszym wypadku to było jeszcze wiele gorzej. Nic dziwnego, bo Karolina pochodzi chyba z najbardziej konserwatywnego regionu Polski, jest jedyną córką, najmłodszym dzieckiem, a moi teściowie są tylko dwa lata starsi ode mnie. Do tego trudno wyobrazić sobie, naprawdę trudno wyobrazić sobie większe różnice w światopoglądzie czy stylach życia. Te rzeczy, które wcześniej publikowałem w internecie na temat mojego podejścia do życia, też nie wykazywały jakiejkolwiek mojej przydatności do, pożyte- do poważniejszego związku. No taka jest prawda. I jakby tego jeszcze nie było mało, to jak się pojawiłem, to na horyzoncie był już jakiś inny potencjalny narzeczony w pasującym wieku, rodziny się znały i tak dalej, i tak dalej. No nic dziwnego, <laughs> że mego teścia to poznałem dopiero trzydzieści minut przed ślubem i do końca nie było pewne, czy on się w ogóle pojawi. Cała ta kombinacja to była teoretycznie recepta na rodzinną katastrofę, ale mimo tych wszystkich ogromnych różnic, wszyscy zainteresowani okazali się kulturalnymi ludźmi z klasą i w rezultacie już tydzień później byliśmy autentycznie zaprzyjaźnieni i tak pozostało to do dzisiaj. Mówię o tym, żeby pokazać, że jest to możliwe z bardzo różnymi rodzinami, trzeba tylko umieć komunikować, wyzbyć się stereotypów i uprzedzeń oraz, jak tak ja, trafić na ludzi na poziomie. Jak nie trafisz na ludzi na poziomie, no to wtedy y, zastosuj wszystko to, co powiedziałem wcześniej w tym filmie. Ale jak trafisz na poziomie, nawet jak są całkiem różni, możesz naprawdę zbudować całkiem fajną relację z swoimi teściami. O tym, jak budować relacje z bardzo różnymi ludźmi od siebie, to jest cały rozdział w książce Sukces w relacjach międzyludzkich. I przejrzyj sobie ten, ten rozdział i zapamiętaj ten mój przykład. Tylko zwróć uwagę, że to wszystko u mnie było możliwe dlatego, że mimo początkowej dużej niechęci z żadnej ze stron nie było ani chamstwa, ani lekceważenia, ani podobnych zagrywek. Jeżeli w twoim wypadku te rzeczy występują, no to obejrzyj ten film jeszcze raz i niestety zastosuj się do tego, co powiedziałem wcześniej. No a teraz proszę, daj lajka, obejrzyj jeszcze ten film, zapisz się na newsletter, żeby nie przeoczyć żadnego filmu ani żadnego spotkania ze mną. Powodzenia w życiu.